Dobry wieczór, Marcin Fijołek. Czas na gościa, w zasadzie gości wydarzeń. Błażej Poboży, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, Prawo i Sprawiedliwość.
Bardzo dobry wieczór.
I Mariusz Witczak, Platforma Obywatelska.
Witam serdecznie.
Obaj panowie jesteście doktorami politologii, więc możemy się chyba umówić, że dzisiaj bez przekazów z dnia partyjnych z es em esów, czysta prawda. Zgoda?
Chyba zawsze tak było, że bez przekazów. Nie wiem, nie wiem skąd ta opinia o przekazach.
Bardzo się cieszę. No, różne plotki po Sejmie krążą, do Sejmu jeszcze wrócimy, ale zacznijmy od newsa sprzed kilku godzin o podpisanej umowie. Wykorzystamy obecność pana ministra w studiu. Umowie na zaporę przy granicy z Białorusią. pięćdziesiąt tysięcy ton stali i olbrzymie pieniądze, prawie półtora miliarda na tę budowę. Kiedy pierwsza łopata i czy po tych ostatnich tygodniach spokojniejszej sytuacji przy granicy dalej ten projekt jest potrzebny?
Każdy dzień przekonuje nas, że ten projekt jest bardzo potrzebny, bo sytuacja w tym sztucznie wykreowanym kryzysie migracyjnym zmieniała się jak w kalejdoskopie. Pamiętajmy, że nie jest to kryzys powstały na naturalnym szlaku migracyjnym, w związku z tym tu o tym, w którym momencie i w którą stronę ten kryzys pójdzie, decyduje obce państwo, decyduje reżim Łukaszenki i tak jak potrafił ściągnąć tych migrantów pod naszą granicę i odpowiednio nimi zarządzać, teraz wycofał, a w każdej chwili może wrócić. Pamiętajmy, że w, w, na przejściu po drugiej stronie naszego przejścia w Kuźnicy ciągle jest kilkuset migrantów, którzy w każdej chwili mogą być wykorzystani do...
Ale skala tego kryzysu jest mniejsza niż jeszcze trzy cztery miesiące temu.
I tak i nie, to znaczy mniejsza jest liczba tych prób nielegalnych przekroczeń, natomiast zdecydowanie bardziej niebezpieczny charakter mają te próby podejmowane. I to druga kwestia bardzo istotna, wykorzystanie służb białoruskich jest już zdecydowanie takie oficjalne. O ile jeszcze te kilka miesięcy temu, czy kilka tygodni temu obserwowaliśmy coś na kształt pewnego krygowania się, wycofywania, taką dyskretną obecność, tak dziś, czy chociażby wczorajszej nocy, to jest obecność oficjalna, regularna, wyraźna i widoczna. W związku z tym jak nigdy ta zapora jest potrzebna, bowiem
Zaraz, panie pośle, oddam głos, ale jeszcze doprecyzujmy. Kiedy pierwsza łopata i czy da pan gwarancję, że rzeczywiście do końca czerwca ten mur, ta zapora powstanie?
odpowiedzialność w polityce to ważna sprawa, w związku z tym y, mogę tylko powtórzyć to, co już powiedzieliśmy kilka tygodni temu. Dziś y, jeszcze wzmocnię ten przekaz. Tak, trzydziestego czerwca trwała zapora zintegrowana z gruntem, zapora inżynieryjna wykonana w bardzo nowoczesnej technologii będzie gotowa, a jest to konsekwencja dziś podpisanych umów, y, zarówno z, z konsorcjum na dostawę stali, bo będziemy tutaj wykorzystywali już sprefabrykowane, gotowe elementy wykonane ze stali, które następnie dwa konsorcja dwóch ważnych, dużych firm z udziałem istotnym Skarbu Państwa będą prowadziły równolegle na czterech odcinkach.
Na pewno, panie ministrze, tę deklarację zweryfikujemy w czerwcu.
Jestem do dyspozycji, oczywiście tak.
Zaprosimy do studia. Panie pośle, Platforma głosowała przeciw budowie tej zapory w Sejmie. Czy dzisiaj zmienilibyście zdanie w tej sprawie?
Myśmy przede wszystkim głosowali przeciwko wydawaniu ogromnych pieniędzy, bo zostały zakontraktowane wtedy ogromne pieniądze, ponad półtora miliarda złotych bez żadnej kontroli. Więc cały nasz spór nie szedł i nie przebiegał w kierunku dyskusji, czy budować zaporę, czy nie, bo my jesteśmy zwolennikami, twardymi zwolennikami obrony polskiej granicy, która przy okazji jest jeszcze granicą unijną. Granicy trzeba bronić, PiS sobie z tym nie radzi, ponieważ bardzo dużo migrantów przedostało się do Niemiec i to jest najlepszy dowód, jak ta władza sobie nie poradziła ze szczelnością czy z ochroną granicy. Ja jestem zwolennikiem budowania zapory, natomiast jestem wrogiem wydawania tak ogromnych pieniędzy bez żadnej kontroli, a taką ustawę przygotował PiS. I przypomnę, że podobną sytuację mieliśmy z respiratorami w trakcie pandemii albo z maseczkami. Wtedy też nas zapewniano, że wszystko będzie w porządku, wydawano ogromne pieniądze, a pojawiali się z boku jacyś pośrednicy, jacyś narciarze albo handlarze bronią. I my, ja już mogę w tym momencie zadeklarować, będziemy władzy patrzeć na ręce i będziemy monitorować wydawanie tych pieniędzy.
A czy będziemy mieli te narzędzia do patrzenia władzy na ręce i jako media, jako opozycja?
Będziemy mieli, bo, bo też poradziliśmy sobie z respiratorami, wykryliśmy aferę respiratorową, wykryliśmy cały proceder wydawania pieniędzy w sposób kompletnie bezsensowny i nieprofesjonalny. Mieliśmy rację, bo wiedzieliśmy, że te respiratory do niczego nie będą się nadawały. I dzisiaj deklaruję, że również będziemy bardzo twardo, będziemy bardzo twardo patrzeć władzy na ręce, bo to jest bardzo poważna sprawa.
To jest ważny zarzut, panie ministrze, bo
To są ogromne publiczne pieniądze. Proszę pamiętać, jak bardzo potrzebujemy dzisiaj pieniędzy na walkę z pandemią, na dofinansowanie polskich szpitali, na rozmaite dziedziny życia, w tym również pieniędzy dla nauczycieli.
prawie półtora miliarda złotych rzeczywiście w ciągu pół roku wydane to są duże kwoty. Pytanie, czy rzeczywiście będziemy mieli dostęp, by prześwietlić te wydanie tych kwot?
Panie redaktorze, panie pośle, szanowni państwo, ten proces będzie transparentny, jak tylko jest to możliwe w tej sytuacji. Już na tym etapie, co warto podkreślić, w zapytaniu skierowanym do ośmiu w sumie podmiotów, które były gotowe przeprowadzić taką inwestycję, byłyby w stanie ją przeprowadzić, stosowano takie same niemal metody doboru jak przy tradycyjnym postępowaniu przetargowym, które gdyby było przeprowadzone, to oczywiście rozciągnęłoby nam budowę na może nawet na lata, a na pewno na długie, długie miesiące. Wybrano firmy, które są firmami notowanymi na giełdzie z udziałem Skarbu Państwa. Wszystkie umowy, zarówno te dzisiaj podpisane, jak i wszystkie kolejne, będą publikowane na stronie internetowej M S W I A. Te dzisiejsze pojawią się już jutro. Nadzoruje Departament Komunikacji Społecznej, więc również i, i tą deklarację tutaj jednoznacznie stawiam. W związku z tym ten proces będzie transparentny. Opiekuję się tym pod względem także sprawdzenia całego postępowania od samego początku C B A, a również opinia Prokuratorii Generalnej przy przygotowywaniu, przy przygotowywaniu tych umów została, została zastosowana.
Ostatnie zdanie.
Te negocjacje z firmami były twarde, trudne, ale już na tym etapie pozwoliły one zmniejszyć tą kwotę, o której mówił wcześniej pan poseł, do nieco ponad miliarda dwustu tysięcy. Ale podkreślam, bezpieczeństwo państwa nie ma swojej ceny.
To panie pośle, jedno zdanie odpowiedzi i lecimy z
Wiemy jednoznacznie, że tylko w ten sposób
W przypadku
kolejnym tematem.
zatrzymamy tą nielegalną migrację.
respiratorów też służby specjalne zapewniały, w tym C B A, że ta, ten zakup został objęty tarczą antykorupcyjną i jak się skończyło, wszyscy Polacy widzieli. Skończyło się kompletną klapą. Dlatego deklaruję, że będziemy te kwestie oglądać, będziemy patrzeć na to, czy nie pojawiają się pośrednicy z boku, dodatkowi kontrahenci.
Na pewno panowie będziemy przez te sześć miesięcy przyglądać się i budowie, i
Będziemy się temu przyglądać.
Nie ma mowy, aby pojawiły się tutaj żadne dodatkowe podmioty poza tymi, z którymi dziś Straż Graniczna podpisała umowę.
umowom, i, i temu wszystkiemu. To ważna też deklaracja pana ministra, ale panowie, nie tylko o granicy dzisiaj dyskutowano, zwłaszcza w Sejmie i też przed Sejmem, bo przed Sejmem sporo emocji na proteście w sprawie tak zwanej Lex Czarnek, czyli nowelizacji prawa oświatowego, ale i w Sejmie na komisji było zaskakująco dużo emocji.
Oby, oby.
Krótka korespondencja z tej relacji.
Jesteśmy w pełnym składzie. Koalicja Obywatelska, wszyscy posłowie są tutaj na sali. Kworum jest, więc proszę przełożyć to posiedzenie komisji.
O, bo jesteśmy tu na sali. K***a. Posiedzenie było przewidziane.
Szanowna Pani Przewodnicząca,
Szanowni Państwo, ogłaszam piętnaście minut przerwy. Rzeczywiście są problemy techniczne.
Pretekstem braku większości pani ogłasza przerwę. Bez przesady.
Przekleństwa, wulgaryzmy, emocje, a w tle jeszcze oskarżenia o powrót do P R L u i powrót cenzury. Panie pośle, rzeczywiście ta sprawa Lex Czarnek budzi tyle, tyle emocji?
No i słusznie, że budzi tyle emocji, dlatego że to jest skandaliczna ustawa i skandaliczne rozwiązanie. To jest rzeczywiście cofanie polskiej szkoły do czasów P R L u. Proszę pamiętać, że wtedy w P R L u rząd, partia miała szkołę na własność, nie liczył się głos rodziców, nie liczył się głos nauczycieli i bardzo podobny kurs został obrany przez PiS i przez ministra Czarnka, który jest swego rodzaju skandalistą. Skandalista nie powinien być ministrem w ogóle, a na pewno skandalista nie powinien być ministrem edukacji.
A w tych konkretnych zapisach co pana niepokoi?
A w, tej, w tych konkretnych zapisach mamy do czynienia z wzmacnianiem roli kuratora, czyli z centralizmem. Myśmy przez ostatnie trzydzieści lat odchodzili od centralizmu i mamy przede wszystkim do czynienia z pomysłami na, pomysłami na indoktrynację polskiej szkoły. I powiem, i już panu powiem.
A w którym konkretnie przypadku widzi pan to wzmocnienie i tą centralizację?
I powiem bardzo konkretnie, minister Czarnek ma polskiej szkole dla zaoferowania indoktrynację, kontrolę, e, zamordyzm, e, ale nie ma e, Żadnych propozycji dotyczących podwyżek dla nauczycieli.
Przeciwnie.
Nie ma żadnych propozycji finansowych na rozwój polskiej edukacji. Podstawa programowa, którą przygotował między innymi autorsko i ona ma dotyczyć nauki historii, zawiera, bo spojrzałem dzisiaj do tych zapisów, zawiera, zawiera na przykład propozycję edukacji o okrągłym stole i o Smoleńsku, o zgrozu jak z koszmarów Jarosława Kaczyńskiego. To znaczy okrągły stół ma być traktowany jako zdrada narodowa. Tak na marginesie przypomnę, że Lech Kaczyński, nieżyjący prezydent, brał czynny udział.
A pan już widział podstawę programową tego przedmiotu, w którym pan...
Oczywiście. I, i jeżeli chodzi o Smoleńsk, to ma być edukacja o Smoleńsku trochę taka jak z, jak z propozycji Antoniego Macierewicza.
Sporo zarzutów i w kwestii podstaw programowych.
Ostatnie, ostatnie, ostatnie zdanie chcę powiedzieć.
Ostatnie zdanie.
Antoni Macierewicz, dochodząc do prawdy, wydał dwieście milionów złotych na wybuchy blaszanych konstrukcji i na parówki.
Ale zostawmy, panie pośle, Antoniego Macierewicza na razie. To o, historia na, inną, na inny program, panie pośle.
I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze PiSowi mało.
Ale zarzuty są ważne i e,
I jeszcze tego PiSowi mało.
Panie redaktorze, z...
ciężkie o centralizację, o powrót do P R L u i o indoktrynację.
oczywiście
Dodam tylko, panie ministrze, że wszystkie organizacje samorządu terytorialnego negatywnie zaopiniowały ten projekt rządowy. Może trzeba było porozmawiać z dyrektorami, z
Słusznie. I słusznie.
to między, to między innymi, znaczy właśnie, może zacznijmy od tego, bo trzeba rozbroić tutaj kilka takich narracyjnych pułapek, które próbuję za...
przedstawicielami samorządu. To pan minister w roli sapera teraz.
Tak, czuję się absolutnie do tego predestynowany, bo po pierwsze piastowałem w organach samorządu terytorialnego w poprzedniej kadencji funkcję zastępcy burmistrza odpowiedzialnego za edukację, czyli za politykę oświatową na, w, w jednej dzielnicy.
To powinien pan minister się solidaryzować z samorządowcami, prawda?
Panie, e, zaraz, zaraz do tego dojdę, zaraz do tego dojdę, zaraz do tego dojdę, panie pośle.
A nie solidaryzuje się pan, jak słyszę.
Natomiast no, trzeba kilka tych, no mam nadzieję, że to są wyłącznie pewne deficyty wiedzowe, a nie jakaś celowa taktyka. Po pierwsze, nie ma tu mowy o wracaniu do jakiegokolwiek systemu, bowiem system, w którym mamy do czynienia z nadzorem pedagogicznym z jednej strony, a z drugiej strony z organem prowadzącym, czyli samorządem, a nadzór pedagogiczny kuratorium funkcjonuje w Polsce od co najmniej od roku osiemdziesiątego dziewiątego, w związku z tym, ale proszę zwrócić uwagę, że jedyne pole, w którym ewentualnie, i to podkreślam, ewentualnie takie niebezpieczeństwo zwiększenia istotniejszej roli kuratorium, chociaż nie tak jak mówi to Platforma Obywatelska, było w procedurze wyłaniania dyrektorów, gdzie między innymi w pierwszej wersji zaproponowanej przez ministra Czarnka był ten punkt dotyczący zwiększenia liczby osób wskazywanych przez kuratorium do komisji konkursowych wyłaniających dyrektora.
No ale zakres tego wpływu może się zmieniać.
W tej chwili są trzy takie osoby w komisji, w, po tych zmianach miało być ich pięć na, uwaga, ponad dziesięć członków takiej komisji. W związku z tym, jak ta piątka miałaby wpłynąć,
Czyli nie będzie lawiny zwolnień dyrektorów.
to jest w ogóle niemożliwe, bowiem stanowiska dyrektorów są kadencyjne, wyłaniane w procedurze konkursowej z udziałem właśnie, ale, ale właśnie już panie redaktorze i panie pośle, ten zarzut, który się pojawił, moim zdaniem absolutnie fałszywy, mówił o tym zresztą wielokrotnie minister Czarnek, bo nie jest tu żadna zmiana, Został między innymi właśnie na prośbę samorządów, w następstwie konsultacji, które prowadził także nasz resort, jako ten, który z samorządami ściśle na co dzień współpracuje, został wycofany.
No ale ta ustawa ułatwia ewentualne zwolnienie dyrektora.
W związku z tym ta sprawa się nie zmieni. A jedyna sprawa, która, na którą tak opozycja podkreśla, dotyczy możliwości skuteczniejszego nadzoru kuratorów jako przedstawiciela organu pedagogicznego nad dyrektorami, ale w znaczeniu tego, jakie organizacje wchodzą do szkół i jakie treści ze sobą wprowadzają.
No to panie pośle,
Bo tu mamy, a jeszcze jedno zdanie, proszę
Przede wszystkim, przede wszystkim,
jedno zdanie, panie ministrze, bo...
pozwolić, bo Platforma i opozycja próbuje tutaj mieszać dwa porządki. Rolę organu prowadzącego, czyli samorządu, który odpowiada za politykę lokalową, e, oświatową w rozumieniu infrastruktury oświatowej, z kwestią nadzoru
Ale
nie, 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 nie,
pedagogicznego, za co zawsze
rozumiem, spór też dotyczy...
nie, nie, to ja jestem,
Panowie,
odpowiada,
to ja jestem
panowie,
za co zawsze
zdziwiony, panie ministrze,
spór też
odpowiada,
panie ministrze, to
dotyczy
za co zawsze odpowiada
ja jestem, to ja jestem zdziwiony,
tych zajęć pozalekcyjnych.
kurator i minister edukacji i nauki w tej chwili.
to, to ja jestem zdziwiony, że pan był e, samorządowcem i wiceburmistrzem, bo pan nie rozumie kompletnie idei decentralizacji.
Mariusz Witczak.
Decentralizacja nie polega na tym, że samorządy mają tylko substancją lokalową zarządzać albo wypłacać, czy być pośrednikiem w wypłacaniu subwencji oświatowej, bo sprowadza pan rolę samorządu do bardzo technicznej roli. Samorząd jest emanacją woli mieszkańców, woli wspólnoty i ma...
Ale nie ma kształtować podstawy programowej. Podstawa programowa jest efektem pracy Ministerstwa Edukacji i Nauki w tym wypadku, wcześniej Ministerstwa Edukacji Narodowej, zarówno za naszych rządów, jak i za waszych
No więc jeżeli chodzi o podstawę programową, to już, to już panu powiedziałem, że będziecie chcieli ukształtować obywatela na wzór PiSu.
No nie
Ale panie ministrze,
rządów.
mówmy jednocześnie, bo nasi widzowie nas nie zrozumieją.
proszę pozwolić mówić, bo ja słuchałem, jak, jak się pan wypowiadał.
Proszę.
Wasza podstawowa progra- podstawa programowa dąży do tego, żeby indoktrynować e, polskie dzieci i żeby kształtować nowego obywatela na wzór PiSu, włącznie z fobiami które, politycznymi, które e, realizujecie od lat. Nie chcecie uczyć, dam, nie chcecie uczyć o Lechu Wałęsie, tak, to, to, to już mówię konkretnie panu.
Czy poda pan chociaż jeden konkretny przykład, czy będzie pan uciekał właśnie w takie przekazy dnia? Tak, proszę.
No mówię, nie chcecie edukować o Lechu Wałęsie, albo go w marginalnej roli
Proszę. Absolutnie.
Panie ministrze, jedno zdanie w odpowiedzi.
pokazujecie.
Chcę też zapytać jeszcze o podwyżki, bo to ważny temat.
Chcę, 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 właśnie chcę powiedzieć taką rzecz. Idea e, tak zwanego Lex Czarnek polega na tym, że odciąga się uwagę od prawdziwych potrzeb polskiej szkoły. Zabiera się głos e, rodzicom, dzieciom i nauczycielom. Chce się dać kuratorom, takim na przykład jak kurator e, Małopolska, która zakazała chodzenia na spektakl Dziady, tak na marginesie, to też,
Dobrze,
Odradzała, bo istotnie
to też, to też was łączy z
panowie, panowie, stawiamy tu, stawiamy tu kropkę w tym
odradzała.
komunistami, to też was z
temacie, bo o, do
Odradzała.
komunistami łączy.
Lex Czarnek
Odradzała.
I I, i, na, i, I to jest ten kierunek, żeby skonfliktować.
jeszcze na pewno będziemy wracać. Panowie, wrażenie, panie, panie pośle, bardzo serdecznie proszę. Myślę, że tematem numer jeden absolutnie no, rozmów noworocznych naszych widzów są jednak drożyzny.
To prawda.
Pokażmy jeszcze wpis Donalda Tuska dzisiejszy, najnowszy. Gaz, prąd, raty kredytu, składka zdrowotna to tak na początek roku tylko, a władza tego nie widzi, nie czuje. Drożyzna głupcy, napisał były premier. Panie ministrze, czy w tych sprawach, które dzisiaj no, niepokoją portfele chyba wszystkich Polaków, rząd trzyma tu jeszcze stery?
Trzyma i inaczej niż w, za czasów rządów Platformy Obywatelskiej, kiedy jedynym pomysłem Donalda Tuska było na przykład podwyższanie podatku V A T, to inaczej niż za rządów Platformy Obywatelskiej, nie dość, że ster mocno jest trzymany w, w rękach premiera Mateusza Morawieckiego i pozostałych ministrów, to jeszcze dodatkowo są przygotowane koła ratunkowe dla Polaków w postaci rozmaitych systemów osłonowych, w postaci tarczy antyinflacyjnej, w postaci pakietów osłonowych. No i te wszystkie narzędzia, które są przez rząd tutaj przygotowywane, pozwalają, że ten trudny czas i te trudne konsekwencje wynikające z rzeczy od rządu niezależnych, bo pamiętajmy, że wzrost cen energii czy wzrost cen gazu to jest kwestia zarówno z jednej strony polityki klimatycznej Unii Europejskiej, z drugiej no, tego w, narzędzia, które posiada Rosja, a personalnie Władimir Putin w, w zakresie tym.
Rozumiem, że premier dzisiaj robi co może, by temu przeciwdziałać. Pytanie, jak to będzie wyglądało w praktyce. I od razu pytanie do pana posła Witczaka, bo premier Morawiecki, odpowiadając na tego rodzaju zarzuty, między innymi Donalda Tuska, nazwał Donalda Tuska premierem polskiej biedy. Czy rzeczywiście ten premier polskiej biedy, cytując pana premiera Morawieckiego, może dzisiaj wytykać drożyznę?
<clears throat> Tak na marginesie był doradcą Donalda Tuska premier Morawiecki, więc jak miał jakieś zastrzeżenia, jeżeli chodziło wtedy o biedę, to mógł podnosić głos. Oczywiście to jest wymówka Morawieckiego, ponieważ PiS sam napędził inflację w Polsce. PiS zmienił czterdziestokrotnie przepisy podnoszące podatki, między innymi wprowadzając podatek cukrowy, bankowy, podatek od wody, obciążając dodatkowymi kosztami za energię, podatek mocowy.
A dziś, tu i teraz?
I dziś tu i teraz napędził tak bardzo inflację, że te wszystkie programy osłonowe, te wszystkie programy osłonowe są kroplą w morzu potrzeb.
We wszystkich państwach Unii Europejskiej, jak rozumiem, panie pośle, tak? Nie no.
Myśmy złożyli projekt ustawy gazowej, bo chcemy chronić gospodarstwa domowe, bo przez bałagan, który wprowadził PiS,
Panowie, o tej ustawie i o tym, jak przeciwdziałać podwyżkom cen energii i rachunków porozmawiamy już w dogrywce Gościa Wydarzeń, na którą serdecznie zapraszam do portalu interia kropka p l.
dzisiaj Polacy mają po niektórzy nawet tysiąc procent podwyżki na gaz.
Tam także między innymi o sprawie Pegasusa, a w Polsat News już za chwilę debata dnia i Grzegorz Kępka, również najważniejsze sprawy minionego, mijającego dnia. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.
Genialny umysł w chorym ciele.
To tylko ciało zostało porażone, nie? Natomiast umysł jest ponadprzeciętnie.
Jego marzeniem jest prawo jazdy.
Auto przystosowaliśmy pod jego schorzenie.
Więcej o niezwykłym dziewiętnastolatku dziś w raporcie o dwudziestej pierwszej w Polsat News.
W życiu każdej z nas są momenty, w których nasza pewność siebie blednie. W takich chwilach szukamy czegoś, co nas wzmocni. Moją siłą są moje włosy. Dlatego wybieram Preference od L'Oreal. Kiedy mój blond jest lśniący, ja olśniewam. Tydzień po tygodniu nie zgadzam się, aby mój kolor i pewność siebie bladły. Jestem tego warta. Preference od L'Oreal Paris.
Odmień włosy w osiem sekund. Nowość Elseve Wonder Water.